Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, z tej strony Jarek Agro Farm. Dzisiaj będziemy siać trawę 30 C330. No. Jest to trzecie moje konto. Uczymy się, i będziemy siać. Jest to moje trzecie konto farmingu. Z niego też będzie się odcinki pojawiały. Następny odcinek z tego konta będzie w poniedziałek, tylko z podkładem, z muzyką. Będę zbierał belki słomy, a jak się uda, to prawdopodobnie też siana. Tam jest moje gospodarstwo. To jest Wola Zbierzchowska, z tego co się nie mylę. Jak źle powiedziałem, to mnie poprawcie. Siejemy trawę, bo jest łąk za mało. Tu mamy 30 z turem. Mam jeszcze 60 4x4 z turem. Bizona mam chyba 56 albo 58. Zetora 8145, to jest 4x4. Drugiego Zetora też już nie pamiętam, zaraz biegniemy, zobaczymy. Ostatnio była aktualizacja modu Zetora. Jest to też Zetor. Zetor 5340 z inną kabiną. Tu stoi, bo nagrywałem odcinek, ale źle ustawiłem OBS-a. Tu też jest z turem Metalfacha, można też do niego Zetora dobrać, bo teraz polepszyli, zamiast zwykłego tur, co pisało 12B, to teraz mamy albo Zetor, albo Metalfach. Tu jest porane. Też nagrywałem tamten odcinek, ale źle nagrałem go, bo nie włączyłem studia w OBS-ie i nagrywało mi czarny ekran. Dopiero jak skończyłem filmik po 25 minutach, chciałem zobaczyć materiał, patrzę, a tu w ogóle nic nie ma, tylko sam głos mój z podkładem muzycznym.
Chciałem pozdrowić Agromixa oraz Mr. Danielo. Podeślę wam do nich link do kanału ich. Zasubujcie ich, mają fajne filmy. Jeden trochę nie w tej tematyce farminga, ale ma króliki. Mi się bardzo podoba jego wytwórczość. Codziennie są live'y u niego o 20. Dzisiaj ma chyba być 19. Nie pamiętam dobrze. Jestem codziennie na live'ie. U Agromixa też są live'y z farminga. Oczywiście on jeszcze nagrywa no, z Reala. Ma swoje gospodarstwo i nagrywa. Ma chyba Zetora jakiegoś 50 coś. Też serdecznie zapraszam na jego kanał. Też ma fajne odcinki, więc wejdź na jego kanał i napiszcie: jestem od Jarek Agrofarm. Będzie mi serdecznie miło, jak tak napiszecie. Chcę zrobić live'a w następnym tygodniu, co będzie. Planuję może w środę albo we wtorek. Jeszcze zobaczę, będę informował. A jak nie będzie live'a, będzie odcinek z podkładem muzycznym. Prawdopodobnie będzie z konta z dużymi maszynami, bo jeszcze mam jedno konto z mniejszymi maszynami. Znaczy z takimi jak 30. Tylko że tam jest 30 Władimirec i tamten Zetor, dwie 30 Władimirec i Zetor. Ale widzieliście już prezentację, bo nagrywałem. Jak nie widzieliście, to zapraszam na poprzednie filmy. Próbowałem ostatnio live'a odpalić. Odpaliłem. Próbny.
Równo live, bo patrzyłem, jak włączyć live'a. Ło! Wszyscy mi ściekli. Posieję tą łąkę i będę kończył, bo nie mam co robić dalej na tym koncie jak na razie. Szkoda, że tamto nagranie nie udało, miałem 25 minut zorania siania i wapnowania pola. Tam rośnie obok pszenżyto, znaczy jęczmień. Tu jest łąka. Tu teraz trawa będzie rosła. Tam mamy belki. Tam jest drugie pole z belkami. Tam jest pole dalej wywapnowane. W następnym odcinku będę je orał z torem. 30 daje rady. Ogólnie powiem, że 30 są, no, te 30 co ja mam, mają fajny wgrany głos, realny strasznie. Jak odpala, to nie tak, że odpali i możemy szybko jechać, tylko 10 sekund się czeka, aż zgasną te lampki na tym zegarze i dopiero można jechać. Według mnie fajna ta 30 w wydaniu. Jest jeszcze taka do tej podobna druga. Do tej 30 można różne kolory dać. Można korpusu inny kolor, filtra inny kolor dać. Można tura założyć, inną kabinę można, obciążniki można inne dać, tłumnik można inny dać. Tu mamy rozdzielacz do tego tura zamocowany. Ruszam turem i się podnosi, obniża.
Chciałem powiedzieć, żebyście zostawili suba oraz lajka, co będzie się przyczyniało do dalszych nagrań z farminga. Też komentujcie, co chcecie w następnym odcinku zobaczyć. Czy z tego konta, czy z konta z dużymi maszynami, czy z tego trzeciego konta z małymi maszynami. Dojdziemy do końca. Chciałem, subujcie, lajkujcie, komentujcie. Do następnego filmiku. Na razie.